Jak dobrze wiecie, trwa nowa aktualizacja do Windowsa 11 22H2. Wprowadziła ona zatem pewne zmiany, o których tutaj postaram się szybko powiedzieć. A więc pierwszym takim rezultatem aktualizacji 22H2 jest ustawienia sekcji proponowane i przepięte. Wchodzimy sobie w menu Start na przykład i tu wpisujemy sobie Start i mamy tutaj układy menu Start. Możemy sobie wybrać więcej przypięć, układ domyślny, więcej rekomendacji, czyli wybieramy po prostu informacje, które będą wyświetlane tutaj w tym oto miejscu. Drugą rzeczą są nowe funkcje. Po kliknięciu przycisku wyłącz komputer tutaj mamy opcję logowania. Możemy sobie ustawiać szybko opcję logowania do naszego systemu. Trzecią rzeczą jest tworzenie folderów w menu Start. Możemy sobie przeciągnąć i po prostu puścić i mamy utworzony folder w menu Start. I możemy sobie takim oto sposobem grupować różne rzeczy w menu Start. Czwartą rzeczą jest dostosowanie głośności scrollem. Gdy najedziemy sobie na ikonkę głośności, możemy sobie scrollem podgłaśniać i ściszać. Piątą rzeczą jest nowy design niektórych elementów Windowsa, na przykład informacyjny pasek pokazywania stanu głośności. Jak widać tutaj klikam i się zmienia głośność w tym miejscu, w takim fajnym widżeciku. Kiedyś było to w lewym górnym rogu ekranu. Wprowadzono również ikonę udostępniania bezprzewodowego. Umożliwiono nam bezprzewodowe wyświetlanie obrazu na monitorach, które tą funkcję obsługują. Po kliknięciu tutaj możemy sobie konfigurować tą funkcję Miracast bądź skrótem klawiaturowym Windows plus K. Mamy również dodane funkcje w kalendarzu. Mamy tutaj taki czasownik, w którym sobie możemy ustawiać czas i kliknąć ten tutaj znaczek play skupienia i przez okres czasu, który tutaj ustawiliśmy, na przykład pół godziny, komputer nie będzie dostawał żadnych powiadomień, będą one wyciszone, żeby nam po prostu nie przeszkadzać przez czas, który tutaj ustawiliśmy. Zostały również zmienione powiadomienia. Są one tutaj teraz wyświetlane w tej części ekranu. Możemy je też uśpić tutaj w tym oto rogu ekranu, klikając ten oto przycisk nie przeszkadzać. W eksploratorze plików został dodany widok główny. Zamienione to zostało jako szybki dostęp. Kiedyś to był szybki dostęp, teraz jest widok główny, zostało to zamienione. W opcjach folderów możemy sobie teraz wybrać, co ma być otwierane pierwsze, czy ma być otwierany widok główny, czy ten komputer. Możemy sobie to również zmienić. Klikając przycisk OK tutaj. Menu kontekstowe tutaj zostało też wyposażone w nowe ikonki oraz w więcej opcji. Jak się z tym zapoznamy, możemy je odnaleźć. Zostały również wprowadzone nowe skróty klawiszowe, na przykład Shift plus prawy przycisk myszy. Otwiera nam stare, czyli to klasyczne menu kontekstowe. Możemy również kopiować sobie ścieżkę pliku Ctrl Shift C, wtedy na przykład danego pliku jak sobie zaznaczamy, klikniemy Ctrl Shift C, możemy skopiować ścieżkę do danego pliku. Zostało też również zmienione parę opcji w menedżerze zadań. Wygląda on teraz następująco, moim zdaniem przejrzyście i fajnie designersko. Mamy te wszystkie opcje, które kiedyś były tutaj w górnej części tego ekranu, są teraz po lewej stronie, fajnie ułożone, fajnie to się prezentuje. W zakładce grafika, jak sobie tu wejdziemy, ustawienia grafiki, jest optymalizacja dla gier w oknie. Możemy sobie to włączyć, co zmniejszy nam opóźnienia i Korzystanie z zaawansowanych funkcji w zgodnych grach. Możemy sobie to uruchomić. Na pewno poprawi nam tą wydajność właśnie danej gry, tym z Auto HDR oraz tym trybem VRR, czyli dostosowaniem częstotliwości odświeżania ekranu do danej gry. Możemy sobie to włączyć, zaobserwować zmiany. Jeśli nam coś pomoże, to zostawić, jeśli nie, to wyłączyć. Takich głównych zmian w tym systemie to by było na tyle. Dzięki za dotrwanie do końca, zostaw subskrypcję. Do następnego, czołem.